Wiedza to kapitał, dlatego przez całe zawodowe życie powinniśmy podnosić swoje kwalifikacje, przekonują specjaliści. Z roku na rok zwiększa się zainteresowanie różnymi formami dodatkowej edukacji. Widać to na uczelniach, które stale wzbogacają swoją ofertę w tym zakresie. Przykładem jest Uniwersytet Wrocławski, gdzie Wydział Prawa, Administracji i Ekonomii oferuje ponad trzydzieści kierunków studiów podyplomowych, a także dziewięć kursów dokształcających.
Uczelnie dzisiaj, myśląc o tych studiach podstawowych, muszą już swoim absolwentom zapewniać także i tę perspektywę, perspektywę możliwości uzupełnienia wiedzy i ewentualnej zmiany kwalifikacji poprzez studia podyplomowe, ale nie tylko studia podyplomowe, także poprzez kursy dokształcające, które zgodnie z ustawą uczelnie mogą prowadzić.
Tworzenie nowych kierunków to odpowiedź na zapotrzebowanie rynku.
To jest bardzo trudne, żeby reagować na to, co się dzieje na rynku, zwłaszcza że ten rozwija się bardzo dynamicznie.
Rekrutacja na kierunki podyplomowe prawa, administracji i ekonomii potrwa do połowy września.
Do piętnastego września przyjmujemy dokumenty rekrutacyjne. Dokumenty można albo przynosić do nas bezpośrednio do dziekanatu Wydziału Prawa, Administracji i Ekonomii, albo pocztą przesyłać na adres wskazany na naszej stronie internetowej. Podstawą przyjęcia na studia rekru-, kształcenia trzeciego stopnia to jest ukończenie studiów pierwszego stopnia bądź drugiego stopnia kształcenia, czyli licencjackich albo magisterskich.
Studia podyplomowe to oferta nie tylko dla niedawnych absolwentów, ale także dla ludzi z doświadczeniem zawodowym. Dotyczy to urzędników, pracowników administracji oraz samorządowców i biznesmenów.
My na etapie studiów staramy się nawiązywać kontakt z pracodawcami, żeby oni mieli wpływ na kształt programu studiów, ale dzięki temu też otrzymujemy informacje o tym, jakich absolwentów, z jakim wykształceniem, z jaką wiedzą, z jakimi kwalifikacjami potrzebują.
Studia podyplomowe administracji publicznej i ochrony środowiska to kierunki cieszące się szczególnym zainteresowaniem uczestników.
Jest to, e, trzydzieści trzy kierunki studiów, więc, e, myślę, że każdy z przyszłych uczestników studiów podyplomowych znajdzie jakiś taki kierunek studiów, który pomoże mu dokształcić, podnieść kwalifikacje.
Zajęcia rozpoczynają się w październiku i prowadzone są średnio trzy razy w miesiącu.
Są to studia przede wszystkim roczne, dwa semestry studiów. To jest już długi czas, dwanaście miesięcy, żeby, e, swoją wiedzę mocno poszerzyć.
Zupełnie nowym kierunkiem są międzywydziałowe studia podyplomowe archeologii sądowej. Ich otwarcie możliwe było dzięki wsparciu Unii Europejskiej. Uniwersytet Wrocławski stara się o kolejne fundusze z Brukseli, które umożliwią dalsze poszerzanie oferty edukacyjnej.
W minionym roku akademickim z oferty studiów podyplomowych na Wydziale Prawa, Administracji i Ekonomii Uniwersytetu Wrocławskiego skorzystało ponad osiemset osób. Tegoroczny nabór potrwa do piętnastego września.